Jeżeli oglądacie tę recenzję w czasie, kiedy na Ukrainie nadal trwa wojna, to zapraszam Was do Drużyny Wiewióry, czyli na fandomową grupę wsparcia, link w opisie, gdzie znajdziecie dziesiątki, a teraz może już nawet setki aukcji wystawionych przez nas, przez członków fandomu i cały dochód z tych aukcji zostanie przeznaczony na pomoc dla pogrążonej w wojnie Ukrainy. 10 grudnia 2001 roku do światowych kin zawitało jedno z absolutnie największych dzieł filmowych ostatnich dziesięcioleci, czyli pierwsza część trylogii The Lord of the Rings Petera Jacksona. Premiera tego filmu i jego sukces, tak jak to zazwyczaj bywa, pociągnęły za sobą prawdziwy zalew wszelkiego rodzaju gadżetów i produktów związanych z filmem. O koszulkach, kubkach, zeszytach itd., itd. Nie ma sensu mówić, bo to normalne. Co istotne jednak z naszej nerdowskiej perspektywy, wraz z filmem pojawiły się także gry różnorakie, komputerowe, karciana, bitewna oraz gra RPG. Gra, która wydaje mi się przeszła w naszym kraju bez większego echa, ba, nawet mój radar ominęła, bo trafiłem na nią kilka ładnych lat później, mimo że zarówno Tolkien, jak i RPG no to dwie z może trzech największych pasji mojego życia. Tytuł ten to wydana przez Decipher The Lord of the Rings Roleplaying Game, na której recenzję zapraszam. Od premiery Lotra RPG, bo tak się tę grę nazywa w internetach, minęło równo 20 lat, bo ukazała się ona w 2002 roku. Co więc sprawiło, że ją odkopałem po latach? No złożyło się na to kilka powodów i jest to wynik pewnego zbiegu okoliczności. Znajomi odwiedzający Lublin, gdzie teraz mieszkam, zapytali, czy mógłbym im poprowadzić coś w Śródziemiu. A że nie mam jeszcze swojej kopii The One Ring drugiej edycji, a z PDF-ów nie prowadzę, zacząłem się zastanawiać, jakiego systemu użyć. Mam z 8, może z 10 różnych gier osadzonych w tolkienowskim świecie i tutaj taka mała dygresja. Przeciętny zjadacz RPGowego chleba niekoniecznie może to wiedzieć, ale poza MERP-em, Lotrem RPG i The One Ringiem oraz jego dedekową iteracją Adventures in Middle-earth istnieje jeszcze co najmniej kilka innych gier w świecie Tolkiena. No, myślę, że warto to wiedzieć po prostu. W każdym bądź razie, Merpa jako grę do prowadzenia live odrzuciłem, bo cyferkologia, która tam jest w mechanice, bez wspomagania rzutów, tak jak na przykład na Roll20, to byłaby po prostu masakra. The One Ring, tak jak mówię, jeszcze nie mam, więc po prostu ściągnąłem z półki Lotra RPG. Nie ukrywam też, że wpływ na mój wybór miał fakt, że po całej tej burzy kałowej wokół trailera do serialu Amazona odświeżyłem sobie trylogię Jacksona i złapała mnie pewnego rodzaju nostalgia, która nawet rozwinęła się w coś więcej, bo zacząłem zbierać też wydawane w latach 2000 przez De Agostini gazetki Władca Pierścieni, gry strategiczne w Śródziemiu, ale to może na inną okazję temat.
Przypomniałem sobie też, że ja prowadziłem już kiedyś Lotra RPG. Krótko co prawda, ale wydawał mi się wtedy bardzo przyzwoitym systemem. Przeczytałem więc podręcznik, stworzyłem bohaterów dla graczy, a kilka dni temu rozegraliśmy kilkugodzinnego jednostrzała. I na fali tego wszystkiego postanowiłem, że coś Wam o tej grze opowiem. Fizyczne wydanie jest bardzo solidne. Matowa okładka przykuwa wzrok i jest w jakiś sposób intrygująca. Twarda oprawa, kredowy papier, pełen kolor, nawet po dwóch dekadach trudno coś zarzucić tej pozycji. Książka ma 304 strony i wypełniona jest treścią dość gęsto i to dosłownie, bo czcionka jest mała, a tekst ułożono w trzech kolumnach. Ja osobiście nie lubię trójkolumnowego formatowania tekstu, ale w tym wypadku aż tak bardzo mi ono nie przeszkadzało. To, co od razu zwraca uwagę, to fakt, iż ilustracje są praktycznie w całości kadrami z filmów. I to wynika z bardzo istotnego elementu, który według mnie może mieć znaczenie przy ostatecznej ocenie, dlatego napomknę o nim już teraz. Gra The Lord of the Rings Roleplaying Game jest grą na licencji filmowej, czyli opiera się bardziej na tym, co było w filmach, a nie w książkach. Nie będzie Toma Bombadila, nie będzie Glorfindela, będą za to elfy w Helmowym Jarze oraz dowódca Uruków z Isengardu o imieniu Lurtz. Warto zdawać sobie z tego sprawę, aby nie oceniać tej gry przez pryzmat czegoś, czym nie jest, bo nigdy tym być nie miała, bo nie mogła. Nie jest to więc gra jedynie w świecie tolkienowskiego Śródziemia, ale także, a może nawet przede wszystkim, Śródziemia ukazanego w trylogii Petera Jacksona. Tak na marginesie dodam, że większość tych produktów, gier, karcianek itd., itd. było na podobnej licencji. Licencji pośrednio posiadanej przez New Line Cinema, a nie licencji od Tolkien Estate. Na przykład The Lord of the Rings Strategy Battle Game od Games Workshop także nie mogło w pierwszej edycji umieścić nikogo, kogo nie było w filmie. Nawet scenariuszy bitew pozafilmowych nie mogli stworzyć. Aby można było rozegrać na przykład porządki w Shire, trzeba było czekać kilkanaście lat i kilka renegocjacji umowy z Middle Earth Enterprises. Wracając do sedna. Po krótkim wprowadzeniu, czym są RPG i wyjaśnieniu podstawowych pojęć, mamy pierwszy rozdział, There and Back Again, czyli opis świata. 23 strony, które w bardzo zwięzły sposób przybliżają nam większość miejsc znanych z twórczości mistrza. Choć 20 stron z hakiem to oczywiście bardzo mało, biorąc pod uwagę ogrom świata, to dla kogoś, kto obejrzał film, nie znając książek, a uwierzcie mi, że i dziś w internecie jest ogrom ludzi, którzy kochają Tolkiena, tyle że go nigdy nie przeczytali. Dla takich ludzi ten opis świata jest idealny. W pierwszym filmie mamy na przykład zdanie, że elfowie odchodzą do Szarych Przystani, by już nigdy nie wrócić do Śródziemia.
Jeżeli ktoś w ogóle nic nie wie o Mitlondzie, to te kilka zdań, które tutaj w podręczniku znajdzie, mu w zupełności wystarczy. Dowie się, gdzie to jest, kto tam przebywa, kim jest Círdan budowniczy statków i o co chodzi z tym odpływaniem do nieśmiertelnych krain. I tak mniej więcej opisane są poszczególne zakątki Śródziemia, w sposób, który miał spełnić oczekiwania docelowego odbiorcy, którym raczej nie byli tolkienowscy puryści, tolkieniści czy domorośli fanboje. Po opisie świata przechodzimy do tworzenia bohatera. Jest to proces złożony i trwa on dość długo. Mnie natomiast sprawiło dużo radości kreowanie kilku bohaterów dla moich graczy. Sam się temu dziwiłem, natomiast wydaje mi się, że wynika to z faktu, iż autorzy gry podeszli, mimo licencyjnych ograniczeń, z dużym szacunkiem do materiału źródłowego oraz że sami są fanami twórczości mistrza. Widać to zwłaszcza w rozdziale dotyczącym magii, ale o tym później. Bohatera opisuje 6 podstawowych atrybutów. Prezencja, zwinność, percepcja, siła, witalność i rozum oraz 4 dodatkowe, wynikające z tych pierwszych. I są to wytrzymałość, szybkość, siła woli i mądrość. Te ostatnie tworzą coś na kształt rzutów obronnych z D&D w wersji 3,5. Zresztą cały rdzeń mechaniczny gry przypomina właśnie to, co znamy z dedeków, a jednocześnie stoi w moim mniemaniu dość solidnie na swoich własnych nogach. Poza tymi atrybutami mamy też obronę oraz żywotność i zmęczenie. I o żywotności dwa słowa. Nie są to typowe punkty życia, lecz takie bufory chroniące przed otrzymaniem kolejnych stopni obrażeń. Stopni tych jest 6. Zaczynamy od w pełni zdrowego, a kończymy na bliskim śmierci. Każdy kolejny poza zdrowym wiąże się też z ujemnym modyfikatorem. I teraz, jeżeli mamy na przykład 10 żywotności, to dopóki nie otrzymamy więcej niż 10 punktów obrażeń, to jesteśmy zdrowi. Jeśli spadniemy na oszołomiony, to otrzymujemy karę -1 do wszystkich testów, ale znów możemy przyjąć kolejnych 10 punktów obrażeń, zanim staniemy się zranieni. I tak dalej, i tak dalej. Zmęczenie działa podobnie, też ma stopnie i kary, ale tutaj już nie spadają nam żadne punkty, tylko jeśli nie powiedzie nam się rzut, a wystąpią odpowiednie warunki, no to spada nam o jeden poziom i skutkuje ujemnym modyfikatorem. LOTR RPG to gra w typie skill-based, czyli dająca bohaterowi gracza wiele umiejętności, które go tak de facto kształtują. Konkretnie mamy ich 37 plus specjalizację, więc naprawdę sporo. Wartość samych atrybutów możemy ustalić losowo, rzutem kośćmi lub przydzielając pulę punktów. Metoda losowa polega na dziewięciokrotnym rzucie 2K6, z której to puli odrzucamy potem 3 najsłabsze, a 6 przydzielamy między atrybuty. Mogą one więc w tym momencie mieć wartość między 2 i 12. Nie same atrybuty jednak są docelowo ważne, lecz premie, modyfikatory, jakie nam dają. A wynoszą one od -3 do 3, czasem więcej, jeżeli atrybut ma wyjątkowo wysoką wartość, na przykład siła u trolli.
Mamy jeszcze Courage, Renown i Corruption, czyli odwagę, rozgłos, tudzież sławę i zepsucie. Odwaga to takie punkty gracza, które można wydać, by podbić wynik rzutu, lub czasem mistrz gry może zdecydować, że aby czegoś dokonać, musimy spalić jeden z punktów odwagi. Sława to jest, jak bardzo znani jesteśmy w świecie, a odpowiednio wysoka daje nam szansę na przychylność pewnych ludów, premię w testach interpersonalnych itd., itd. Zepsucie zaś to powolne poddawanie się cieniowi. Za każdym razem, gdy bohater gracza ulegnie pokusie, zrobi coś złego, pomoże siłom Saurona lub postąpi niegodnie, może zdobyć punkt zepsucia. A kiedy ich liczba przekroczy wartość prezencji bohatera, staje się on sługą cienia. Rozdział trzeci to wolne ludy, czyli rasy w grze. Mamy do wyboru krasnoludy, elfów, niziołków i ludzi. Elfowie dodatkowo dzielą się na Sindarów i Silwanów, czyli elfy szare i elfy leśne, niziołki na Fallohidów, Harfootów i Sturów, a ludzi na Dunedainów, zwykłych ludzi, czyli Middle Peoples, Men of Darkness oraz The Wild Men. I daje się od razu zauważyć, że tylko krasnoludowie są potraktowani ogólnikowo, bez podziału na krasnoludzkie rody. Tak. Natomiast w dodatku Dwarves of Middle-earth, który jest częścią box setu Moria, jest już wszystkich 7 krasnoludzkich rodów i każdy ma dodatkowo swoje własne background packages. No właśnie, bo co dają nam te rasy? Po pierwsze języki, opis fizyczny i premie do atrybutów. Czasami też dodatkowo jakieś stopnie umiejętności lub specjalne cechy, talenty albo zdolności. No i w końcu background packages, czyli pakiety startowe umiejętności, które zależą już konkretnie od tego, skąd pochodzi nasz bohater. Inny zestaw startowych skilli ma elf z Mrocznej Puszczy, inny elf z Szarych Przystani, inny z Lorien, a jeszcze inny z Rivendell. No i analogicznie, Rohirrim zna się na czymś innym niż człowiek z Bree, a ten ma inne umiejętności niż ludzie z Dale. Po wybraniu pakietu mamy jeszcze 6 punktów, za które możemy dokupić inne umiejętności albo dodatkowe cechy, traits. No i tych jest naprawdę bardzo wiele, bo ponad 70 podzielonych zarówno na pozytywne, jak i negatywne. Takie cechy mogą dawać nam jakieś zdolności, na przykład, nie wiem, lepsze widzenie w nocy, albo premię do umiejętności, plus 3 do testu określonego skilla lub coś w tym stylu. Niektóre mają też wymogi, dajmy na to minimalną wartość jakiegoś atrybutu, aby można było je kupić. Kolejny rozdział, Warriors, Wizards and Kings, poświęcony jest profesjom. The Orders, bo tak je nazwano w podręczniku, to nic innego jak klasy postaci. Jest ich 9 i są to Barbarian, Craftsman, Loremaster, Magician, Mariner, Minstrel, Noble, Rogue i Warrior. Każda z nich oferuje, podobnie jak rasy, możliwość wyboru z kilku, zazwyczaj 5 lub 6 dostępnych pakietów, które tutaj są jakby specjalizacjami.
Na przykładzie wojownika mamy do wyboru Basic Warrior albo Bowman, Horseman, Scout, Sentinel lub Sheriff. Każdy ma plusy do innych umiejętności oraz pozwala wybrać jakąś pozytywną cechę trait. Na zakończenie procesu kreacji bohatera dostajemy jeszcze 5 punktów, które możemy przeznaczyć na niemalże wszystko. Podnieść wartość atrybutu, zwiększyć umiejętność czy dokupić jakąś cechę. Potem zostaje jeszcze podliczenie wszystkich cyferek, no i w zasadzie postać jest gotowa. A jak się na te cyferki rzuca? Podstawy mechaniki są strasznie proste i znowu przypominają dedekowe. Dodajemy premię z cechy i wartość umiejętności, rzucamy kostkami, sumujemy wszystko. Jeżeli osiągnęliśmy ustalony przez MG poziom trudności, to się udało. Różnica jest tylko taka, że w mechanice Coda System rzucamy 2K6 plus umiejętność versus poziom trudności, a nie K20 plus umiejętność. I ja muszę przyznać, że ta niewielka zmiana dla mnie ma duże znaczenie, w pozytywnym sensie. Rzut K20 jest dokładnie tak samo jak na przykład rzut K100, rzutem płaskim. Mamy dokładnie taką samą szansę na wyrzucanie 1, 7 czy 19. W przypadku dwóch kostek krzywa rzutów ma kształt dzwonu, czyli krzywej Gaussa. Co to zmienia? No tyle, że wyniki średnie będą wypadały po prostu częściej. Po prostu wiemy, że wyniki 6, 7 czy 8 jako suma kostek będą wypadały najczęściej, a to daje nam pewną kontrolę. Bo zdając sobie sprawę, że rutynowy stopień trudności wynosi 10, mam dużą szansę, aby go zdać, mając zaledwie umiejętność o wartości 3 lub 4. Przy rzucie jedną kostką mam niemal taką samą szansę na to, że go zdam, jak i że go nie zdam. I chociaż w czasie gry nigdy tego nie analizuję w ten sposób, bo nie jestem tym typem gracza, takiego optymalizującego postać, dlatego między innymi odbiłem się od dedeków 3,5, no to lubię wiedzieć, że mechanika bazuje na czymś więcej niż tylko na całkowicie ślepym losie zależnym od rzutu kostką. W przypadku walki poziomem trudności nie jest stopień ustalany przez mistrza gry, tylko obrona, która wynosi 10 plus premia ze zwinności. Zazwyczaj mieści się więc w przedziale między 10 i 13. Pancerze w grze dają redukcję obrażeń, a broń zadaje dość duże szkody, bo miecz ma na przykład obrażenia równe 2k6 plus 5. Tarcze zapewniają premię do parowania, a w przypadku obrony przed strzelającymi zwiększają im trudność trafienia. To oczywiście tylko podstawy. LOTR RPG jest grą swoich czasów, czyli znajdziemy tutaj masę zasad dotyczących pierdyliarda różnych sytuacji w grze. Walka w ciemności, spadanie z wysokości, pływanie, strzelanie zza zasłony, testowanie umiejętności, których nie mamy i tak dalej, i tak dalej. Ja takiej szczegółowości nie lubię, nigdy się jej nie uczę i jakoś specjalnie tych zasad nie używam, a w trakcie gry częściej wymyślamy z graczami rozwiązania w locie zamiast przekopywać się przez podręcznik. Natomiast jeżeli ktoś to lubi, to znajdzie. Dla sprawiedliwości dodam jednak, że rozdział opisujący mechanikę ma tylko 44 strony, więc to też nie jest coś nie do przebrnięcia.
I mógłbym powoli zbliżać się do końca, bo został jeszcze bestiariusz oraz rozdział o tym, jak prowadzić, ale oprócz nich są jeszcze dwa. O magii i o tym, jaki jest świat Tolkiena i czym się od innych uniwersów różni. Jak już wcześniej powiedziałem, mimo licencji i grupy docelowej, autorzy gry poświęcili dużo czasu i miejsca, aby przybliżyć wyjątkowość Śródziemia i zrobili to z dużym szacunkiem. Uważam, że na swoje możliwości zaczęli to, co potem Francesco Nepitello w The One Ring doprowadził do mistrzostwa. W rozdziale 10 przeczytamy więc o wszystkich tych elementach, które charakteryzują Władcę Pierścieni i na które warto zwrócić uwagę podczas prowadzenia gry. O tych czasami naiwnych elementach epickiego fantasy, o walce dobra ze złem, o heroicznych czynach, o tym, że nawet czyny malutkich mogą zmienić losy świata, o przeznaczeniu, ale i o takich bardziej przyziemnych elementach, jak to, ile mistrz Tolkien poświęcał na ukazywanie na przykład piękna przyrody. I tego rozdziału mogłoby spokojnie nie być. To znaczy, gdyby ta gra The Lord of the Rings Roleplaying Game miała być tylko skokiem na kasę, powstałym na fali popularności filmu, to myślę, że autorzy nie sililiby się na to, aby uzmysłowić odbiorcy, że gra w świecie Tolkiena to jednak trochę coś innego niż zwykłe RPG. Ale to tylko moje osobiste wrażenie. Żeby jednak zamknąć jak przystało, na prawie sam koniec to, co zawsze było w tolkienowskich RPG-ach niezwykle trudne do oddania. Magia. Niestety nie jest tak dobrze jak w The One Ring, bo tam w ogóle czarownikami się nie gra, no i tak powinno być. Ale i tak jest o niebo lepiej niż w Merpie, gdzie magia nie miała nic, absolutnie nic wspólnego ze Śródziemiem. W LOTR RPG spróbowano pewnego kompromisu. Mamy tutaj profesje, które władają magią, mamy czary, ale to wszystko przedstawiono w taki sposób, aby czuć było tego tolkienowskiego ducha. I moim zdaniem nie wyszło to tak źle. Już na wstępie rozdziału Words of Power and Runes of Might autorzy piszą o tym, jak magia w Śródziemiu różni się od tej znanej z innych światów. Że nawet jeżeli dopuszczają, że różne ludy posługują się czarami, to zawsze będą one bardziej subtelne i nie tak potężne. Wprost piszą, iż nawet najpotężniejszy czarodziej nie będzie mógł nigdy latać czy przechodzić przez ściany. Wspominają też, że inaczej magię postrzegają elfowie, a inaczej krasnoludy, którzy korzystają z niej praktycznie tylko przy wykonywaniu rzemiosł w celu nadania specjalnych właściwości przedmiotom. Hobbici natomiast nigdy nie korzystają z żadnej magii. Czary mogą pochodzić z kilku grup, które, jak ktoś zna Tolkiena, bardzo szybko mu się skojarzą. I to znowu dowód na to, że nie są oderwane od realiów uniwersum. Grupy te to Air and Storm, Beast and Birds, Fire, Smoke and Light, Secret Fire, Sorcery i Water.
Dodatkowo podręcznik opisuje też, w jaki sposób krasnoludowie zaklinają przedmioty poprzez runy, a elfowie czarują swoimi pieśniami. Songs of Power. Nie zapomniano o takich magicznych elementach świata jak mówiące zwierzęta, przysięgi i klątwy, czy przeznaczenie oraz przepowiednie, tak jak ta Glorfindela dotycząca czarnoksiężnika z Angmaru i tego, że nie zginie on z ręki męża. Zanim w ogóle dojdziemy do zaklęć, minie 8 stron, a to moim zdaniem dużo jak na wprowadzenie w magię Śródziemia. No bo same zaklęcia to już czary. Po prostu czary, choć i tutaj znajdziemy smaczki takie jak Flame of Anor, którego Gandalf użył w walce z Balrogiem, Blinding Flash, którym oślepił gobliny w Hobbicie, czy Voice of Command, którego użył na biednym Bilbie Bagginsie.
Bilbo Baggins! Do not take me for some conjurer of cheap tricks.
I tak jak powiedziałem, czary to po prostu czary, natomiast przy pewnej dozie dobrej woli i chęci grania w duchu Śródziemia można wybrać z nich, a jest ich ponad 70, takie, które będą pasowały do tego uniwersum. Samo czarowanie nie wymaga rzutu na żadną umiejętność, ale jest bardzo wyczerpujące i każde zaklęcie ma poziom trudności, który testuje się rzutem na wytrzymałość, czyli staminę. Jeśli się on powiedzie, to czar zadziałał. Jeśli nie, to wyczerpał nas, wskakuje nam jeden poziom zmęczenia i nie możemy tego czaru dokończyć. Rozdział o magii traktuje też o magicznych przedmiotach, od krasnoludzkich zabawek, ukrytych drzwi, aż po elfie jedzenie i ekwipunek, taki jak słynne liny z Hitline albo płaszcze elfów. Znajdziemy tu też opis broni, mieczy spod kurhanów, które ludzie stworzyli do walki z upiorami, czy sztyletów Morgulu, a skończywszy na takich artefaktach jak palantiry czy nawet pierścienie władzy. Przedostatni rozdział dotyczy doświadczenia i tego, jak je przydzielać oraz ogólnie rozwoju postaci. W skrócie wygląda on tak, że po zdobyciu 1000 pedeków gracz otrzymuje 5 punktów, które może wydać na podniesienie lub zakup różnych rzeczy, których cena waha się od 1 do nawet 5. Dla przykładu, podniesienie umiejętności o 1 kosztuje nas 1 punkt, sławy 2 punkty, odwagi 3, a atrybutu 5 punktów. Tych różnych możliwości jest aż 14, więc nawet zwykły awans może być fajnym doświadczeniem. Ostatni rozdział to bestiariusz, o którym już wspomniałem. Nie jest on bardzo obszerny, ale wystarczający jak na podręcznik podstawowy. Mamy w nim m.in. orków, uruków, trolle, pająki, wilki i kilka postaci książkowo-filmowych, np. Grimmę czy Sarumana. Książkę kończy karta postaci oraz indeks. I tak oto prezentuje się The Lord of the Rings Roleplaying Game od wydawnictwa Decipher. Gra była wydawana tylko przez 4 lata, między 2002 i 2006 rokiem, mimo że zdobyła w 2003 roku nagrodę Origins Best Role-Playing Game roku 2002.
Dlaczego tak szybko zakończyła swój żywot? Jak do tego doszło? Bo to absolutnie nie jest zła gra. Graliśmy w nią dosłownie w zeszłym tygodniu i bawiliśmy się świetnie. Oczywiście jedna sesja to jest za mało, żeby się wypowiedzieć, niemniej tytuł ten wydaje się być jak na swoje czasy i warunki bardzo kompetentny. Był wspierany przez wydawcę, wyszło 7 drukowanych dodatków oraz 2 w PDF-ach, na przykład Bestiariusz, Fell Beast and Wondrous Magic. Miałem je pokazać na koniec tego filmu, ale on wyszedł już i tak niezmiernie długi, więc po prostu dogram to i opublikuję jako oddzielny film. Do tego fani wypuścili kilka przygód, a internetowy zine Hall of Fire ukazywał się do 2013 roku i ostatecznie miał 86 numerów. Do dziś na Facebooku jest też grupa poświęcona grze, choć ma zaledwie ponad setkę członków. Nie będę podawał mojej oceny tej gry, bo postanowiłem, że w ogóle już nie będę tego robił w RPG recenzjach. Będę po prostu przedstawiał grę i pozwalał każdemu na własną ocenę. Natomiast mi trochę szkoda, że ta gra nie żyła nieco dłużej. W planach był jeszcze na pewno jeden dodatek, The Return of the King, bo The Fellowship of the Ring i The Two Towers szczęśliwie zdążyły się ukazać. Myślę, że gdyby linia wydawnicza była kontynuowana, dostalibyśmy jeszcze nieco fajnego kontentu, a The One Ring, który przyszedł po tej grze, i tak doczekałby się swoich dni chwały. Mi powrót do Śródziemia w tej wersji podobał się i nawet gdy będę miał jedyny pierścień, czyli polską edycję The One Ring, to będę chciał z czystej nostalgii sięgnąć czasem po The Lord of the Rings Roleplaying Game, tak jak z czystej nostalgii sięgam czasem po Merpa. Gdyby ktoś jakimś cudem chciał nabyć tę grę, to na europejskich eBaykach można ją kupić za cenę z przesyłką około 150-200 zł, czasem razem z jakimś dodatkiem. Najczęściej to jest pierwszy dodatek, jaki się ukazał, czyli The Fellowship of the Ring. A w internecie wersje PDF także są do znalezienia bez większego problemu. Dobra, to z mojej strony na dziś będzie tyle, bo filmik jest i tak bardzo długi, więc na szybko życzę Wam tylko samych udanych sesji i do zobaczenia na kanale.